Witam, witam serdecznie. Gramy sobie casual. Pierwsze wolne. I gramy. O, możemy karko powiedzieć. Nie piszemy hihi. <clears throat> Kto to z Chiny? Kto to Lyksel? Roza ze Szwecji. Kto to Zalik? San Święty Mał. I no już mamy sto loginsów, jest dobrze. Dwa trefelki. Nadwyskowe trzy bezatu mamy. trzy bezatu. Nie ma starszej czwórki, mamy tylko pięć pików. Na szczęście nie wiedzą, w co zawistować. No, Zygi, nie kombinuj. Co to jeszcze ten Zalik? Alinka! Ha! Alinka z Francji. Francuzeczka, dwunasty oko. Powinna mieć trzy piki, trzy kiery. No ma. Trzy pikowe, dwie kierowe to pięć, trzy treflowe to osiem i pięć karowych to dziesięć. Trzeba wziąć pięć karowych, trzy treflowe to osiem. Pików nie ruszać. Trzeba zacząć wyrabiać lewy treflowe. Dawaj, Ziggy. Tam się u ciebie pięć godzin różnicy. O, i trzeba zagrać damę trefl. Damę trefl. Może być dziesiątka. Damę trefl trzeba przejąć królem <clears throat> i powtórzyć w trefla. Trzy treflowe, pięć karowych to osiem, dwie pikowe to dziesięć. No i teraz trzeba... Nie, jak damy dwa kiery, też będzie dziesięć. Cudów nie ma. Trzeba brać swoje w krzaki, jak to mówią.
No, nie tak, najpierw ograć kara. No teraz trzeba odegrać asa pik. Się nie weźmie. As karo i karo do figury. No zupełnie poprawnie, chociaż tam jedno karo im się zostało. Trzeba było wyrabiać lewy treflowe, bo trefle wyrabiały trzy lewy. Jak to jedną lewę więcej? A potem już ma policzoną. Ryksel? Mhm. Dwa i trzy. Ile mam przegrywających? Raz, dwa, trzy, cztery. Mam około siedem, sześć i pół lewy z ręki. Dwa, karo. To jest piąteczka. On ma cztery lewe. Ja raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Ja siedem, sześć i pół to jest dziesięć i pół lewy. Nie, nie, w kiery nie będziemy grali. Będziemy grali w bezatach, byśmy grali trzy bezatu. Bezatu na szczęście mam starszy. Bardzo dobrze, no to trzeba było tak od razu, koleś.
Sześć bezatu by było. Liczymy. A mają raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, sześć kar mają. Jak się nie podzieliły trzy, trzy, to nie wygramy. Na razie się wszystko dzieli. Przez... Podzieliło się. Na podziale kar trzy, trzy, trzydzieści sześć procent. Kiery nie było, bo oddanie była lewa kierowa. A w bezatu ile było? Trzy treflowe. Złośliwie licytowałem, a on mówi, że good. On mówi, że good. A, Alinka, no Alinka, no pewnie Alinko. Nie, to Alinko, powinienem ci grać, to dać da to trzy bezatu. Ale on rzeczywiście miał na cztery kiery. Może on myślał, że go asy pytam. Może on myślał, że go asy pytam. Mój król tref może tracić na wartości, a niekoniecznie. O. Wszystko w rękach Alinki. Dalej nie licytuję. No. To nie trzy pik mógłbym powiedzieć. Oni mają kolor nieuzgodniony, no niech zagrają w kara. To powinno być pięć trefli, bo tu to obiecuje trzy trefle. Czuję, że Ala ma jakieś. No ja się nie dziwię, że Ala ma trefelki. Alinko, szanuję twoją kontrę, mam w treflach wzmocnienie. W karo. Zagraj w pika, będą trzy lewy. Chyba że ty chcesz przebić karo. pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście.
A to Irynka. Irynka z Zabuga. Uciekł jej. Irenka z Zabuga. To już takie pięć oczek nie na licytowanie. Nie na licytowanie. Napsocili i uciekli. A, bo tu są trzy trefle i tu są trzy trefle, to sześć. A Alinka ma pięć trefli, to powinna grać w piki na skrót. Kiedy mamy dużo atutów, gramy w nasz roboczy kolor. To się nazywa na skrót. Alinka, nie gniewaj się, fajnie grałaś, ale idę, idę zagrać. Pas. Co to jest? Margery. Z Mauritiusa. Pięknie. To wątpliwie, żeby z Mauritiusa, tak się mówią. A C Vance. Adam z Australii. Pięknie. I Dina. Fram. Trefelek. <clears throat> No pik. <clears throat> Pik mogę powiedzieć. sześć siedem oczek, czwórka pikowa. Dalej nie licytuję. Nie mam na cztery pik. Ewentualnie na dziesiątkę będziemy im pasować.
Oho, chcą nam trefelka przebijać. Gdzie my chcemy być? Tu chcemy, wszystko jedno. Nic nie wykuglujemy. Ściągamy tu na czwartą dziesiątkę, się zahaczamy. Zabieramy dziesiątkę. Musimy oddać kiera. Musimy oddać karo. Cztery piki wyszły. Ale to na cuda. Adam chyba miał nadwyżkę. Ja nie miałem na dołożenie. Wygraliśmy jeszcze. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć lew, pięć i pół. Miał nad od razu cztery powiedzieć. I co żeśmy wygrali? No trzeba spasować z tą ręką, cudów nie zrobimy. Kto ma figury? D F, co to jest D F? Dina! Dina, Dina gra od kwietnia. A tu Asio. A, Asio to mój. I Małgosia z Mauritiusa. No pas. Nie mam dobrego wistu. Ale wistuje Adam. Może zawistuje w pika. Wist pika z pewnością jest dobry, co by w tych pikach nie miał. No. Na trefle coś wyrzuci. No. Ściągaj pika. Mhm. I więcej nie bierzemy.
Trefle dobre, kara dobre. No waleta karo muszę trzymać. Teraz trzeba rzucić siódemkę. Mój ma damę. Zachować waleta. Przebija. Spada mu walet tref cudownie. A to my w kiery gramy? Patrzcie, nie wiedziałem, że gramy w kiery. No dołóż, Małgosiu. Jaki ruch ty chcesz cofać? Ostatnią kartę dołożyłeś, Adaś. Co ty chciałeś cofać? Małgosia ucieka, bo se cofasz. No, cofasz. Lywachę przyszło. Liwiu. Liwiu to mężczyzna. Marny ten kolor, ale piki. No, lywachę. No powiedz dwa piki, Adaś. Uwaga. Zobaczymy, czy Adaś zrozumie. As król to jest z góry, a król as to oznacza dubel. To dama to zmyłkowa. Walet? Jak walet może wziąć? Przecież pokazałem, że nie mam waleta. Jak wychodzę w dziesiątkę, to mam dziewiątkę.
Jak rzuci siódemkę, puść! Dziewiątka dobra była. Ej, zmarnowała tuta. Ja pikową biorę. On teraz wyjdzie w damę i wyrzuci pika. Mówiłem, że dziewiątka tref była dobra. Miałby teraz kiera. No pika wyrzuć, Adam. Tyle pików mieliśmy. Nie poparł mnie w piki. Nie była dziewiątka dobra. Dziewięć i sześć wygraliśmy. Dlaczego? A potem wygrywali cztery kiery. Albo nam nie dawali przebitek. Sun. No jaka sympatyczna Marysia, Brytka. Jen, nowicjusz. Świetnie. No zgłośmy kiera na dobry początek. Mogę zgłosić kiera, ile mam? trzy, cztery, siedem, dziewięć, czternaście, trzy i pół lewy mam. To mój król pik traci na wartości. No nie mam na cztery kiery. Jak grać, to rzetelnie. Gdzie chcę być? No oddaję cztery asy. Dobrze, nie poszedłem dalej. Chcę być tam. Chcę, żeby zagrał w trefle albo w karo. Lepiej w karo, żeby zagrał. O, dziękuję.
Powinien zagrać w karo. Najsłabszy stolik, na szczęście. Teraz szybko zabieramy kiery asa. I, i, i już nie przebiją. I przebijamy tam wszystko jedno jak. O. Jak pościągali asy, to nam dali szansę to wygrać. Prosto, lekko, łatwo i przyjemnie. Deklaruję wszystkie lewki. Policzyli na paluszkach. pięć jeden wygraliśmy. Mogli trzy piki wygrać. No, trzeba iść do domu.